Nasza tratwa jest, można powiedzieć, świeżo upieczoną 40-latką. Trafiła do nas w 1983 roku. Jest prawdopodobnie starsza o rok, dwa, czyli możemy przyjąć, że ma 42 lata. Pochodzi ta tratwa z północnego Peru, z wybrzeża Oceanu Spokojnego, konkretnie z miejscowości Huanchaco, słynnej właśnie z takich tratw. Są to okolice miasta Trujillo. Tratwy Caballito de Totora wykonane są ze specjalnej trzciny totora. Trzcina ta jest uprawiana w specjalnych zagłębieniach przy plaży, a naturalnie występuje głównie nad jeziorem Titicaca, a także na Wyspie Wielkanocnej. Tratwy takie służyły tradycyjnie rybakom do łowienia ryb. O tym przeznaczeniu świadczy tutaj dobrze widoczne zagłębienie, w którym chowano te świeżo złowione ryby, a także widzimy tutaj narzędzia rybackie. W ostatnich latach, choć może trudno w to uwierzyć, patrzeć na prostą konstrukcję tej tratwy, służy ona przede wszystkim jako atrakcja turystyczna do surfingu na wysokich falach oceanu. W północnym Peru istnieją specjalistyczne firmy, które oferują możliwość samodzielnego wykonania takiej tratwy. Po odpowiednim ścięciu, wysuszeniu, przygotowaniu możemy na nich popływać i mamy receptę na świetną przygodę. Warte zauważenia jest różnica w formie podróżowania tą tratwą. Rybacy podróżowali w widocznej tutaj pozycji kucznej, natomiast surferzy starają się stać. Oczywiście muszą bardzo dobrze balansować, żeby utrzymać się na falach. Ciekawostek związanych z tratwami Caballito de Totora jest bez liku. Ciekawostką samą w sobie jest nazwa, która oznacza w języku hiszpańskim konik z trzciny. Konik z trzciny jest niezwykle istotny dla tożsamości narodowej Peru. W 2013 roku został wpisany na listę dziedzictwa narodowego tego kraju. Warto wspomnieć też o żywotności tej tratwy. Jest ona niezwykle krótka. Tratwy pływają między 4 a 6 tygodni, no i niestety ze względu na budulec później gniją. Są zastępowane nowymi, ale to nie jest wielka strata, bo wprawny rzemieślnik jest w stanie zbudować taką tratwę w zaledwie 2-3 godziny.